Cześć, witam w Faktorii Trunków. Kolejny raz będziemy się zajmować naszym winem z suszonych moreli i rodzynek. Jak widzicie, rodzynki i morele dość mocno się nam rozwaliły. Zrobiła się taka pulpa i tego się bardzo obawiałem, dlatego nastawianie tego typu win w tych fermentorach właśnie wiąże się później z tym, że będziemy mieli bardzo dużo pracy z wyciągnięciem tych wszystkich owoców, pozbyciem się ich, bo właśnie tym się będziemy dzisiaj zajmować, będziemy się pozbywać tych owoców. Mam pewien pomysł, jak tego zrobić. No nie jesteśmy w stanie nic włożyć do środka, żeby te owoce, czy resztki owoców w zasadzie wyciągnąć, więc musimy sobie w jakiś sposób poradzić. Wpadłem na taki pomysł, jak widzicie, mam już przygotowaną tutaj część do prasy, wężyk i taką szmatkę. Oczywiście wszystko jest zdezynfekowane. Tym razem dezynfekowałem przy użyciu piro. Takimi nastawami właśnie w tego typu fermentorach, czyli nastawami z owocami, właśnie wiąże się problem z wyciągnięciem ich, pozbyciem się ich po fermentacji burzliwej, kiedy już ten cały cukier został oddany do naszego wina. Jest tu dużo płynu. Ten płyn jest uwięziony również w tej całej tutaj zawiesinie, którą pewnie widzicie na filmie. Tu mamy kożuch z jeszcze w miarę całych owoców, ale przypuszczam, że przynajmniej morele rozlecą się w momencie, kiedy będziemy to zlewać. Pomysł na to wszystko jest taki, aby wykorzystać spodnią część prasy do owoców. Tutaj podłączę wężyk, który mam tutaj przygotowany. I na górę fermentora nałożymy szmatkę, która posłuży jako prowizoryczny filtr. To wszystko oczywiście, tak jak wspomniałem, jest zdezynfekowane łącznie z tym stołem tutaj, bo będziemy bardzo dużo na tym stole dzisiaj działać. Ta szmatka również. I to wszystko będziemy sobie zlewać. No niestety nie mam drugiego fermentora, będziemy sobie zlewać do tegoż pojemnika, a następnie przelejemy z powrotem. No takie troszeczkę przelewanie, ryzyko jest. Nie lubię takich rzeczy robić. Wolę jednak fermentować to w wiaderkach. Niestety wiaderka 5-litrowe praktycznie nie istnieją, ale zamierzam się wyposażyć w słoiki. Takie 8-litrowe będą idealne do właśnie tego typu nastawów. Także zaczynamy. Pierwsze, co musimy zrobić, tak jak mówiłem, założyć ten wężyk na końcówkę naszej prasy. Nie jest to zbyt proste, bo ten wężyk jest praktycznie taki sam jak średnica tej wylewki, ale się udało. Drugi koniec wężyka już od razu sobie wkładam do wiaderka. Poczekajcie, zapomniałem o jeszcze jednym. Żeby nam wężyk też nie wypadł z wiaderka, polecam użycie takiego klipsa. Troszeczkę ograniczy przepływ, ale da nam pewność, że nasze wino się nie wyleje. Dobrze, teraz musimy pozbyć się tak naprawdę rurki i spróbujemy założyć nasz tymczasowy filtr, który zostanie przymocowany gumką. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam nadzieję, że wszystko się uda, <clears throat> że wszystko się uda i będziemy mogli w ten sposób zlać ten płyn. Dość mocno trzeba to teraz złapać. O, niestety gumki jak to gumki, lubią sobie strzelić. Mam nadzieję, że nie napaskudzę za bardzo. Nie chciałbym potem sprzątać. Dobrze, mamy to. Spróbujemy teraz założyć odwrotnie to wszystko. No i niestety najgorsza sztuka to jest odwrócenie tego wszystkiego. Może się uda. Liczę na to, że się uda i że to będzie nam stało. Nie wiem, czy to widać. Stoi, więc na razie jest wszystko ok. Nie chcę tego za bardzo podnosić, żeby po prostu... Albo wiecie co? Zobaczymy, jak to... Bardzo wolno sobie to skapuje. Naprawdę bardzo wolno. Być może Ta szmatka jest ciut za gęsta. No ale cóż, nie chcę też tego za bardzo napowietrzać. Niech sobie to wolno skapuje. Zobaczymy, jak się to wyjdzie. Wrócę. Na pewno potrwa to dość dłuższą chwilę, zatem wrócę do Was, jak tylko wszystko będę miał zlane i wrócimy do dalszych czynności. Powiem Wam, co będziemy robić. Także do zobaczenia za chwilę. Dobrze, widzimy się po zlaniu, niestety bardzo ciężkim procesie zlewania naszego wina nad osadu i pozbywania się tych nieszczęsnych owoców. Jak widzicie, wino jest dość mętne. Już sobie je okleiłem, żeby wiedzieć, z czego to jest. Morele. Pierwsze, co robimy, to zapisujemy sobie datę naszego zlewania i za chwilę będziemy mierzyć sobie BLG naszego trunku, ile nam tych cukrów zostało, czy na przykład drożdże już zjadły całe cukry, które były zawarte w owocach, więc odłóżmy sobie na razie to, czego potrzebować nie będziemy i pobierzemy sobie naszą próbkę. Do pobierania próbki jak zwykle używam mojej strzykawki, w tym momencie z rurką. To sobie odłożę. To jest syrop cukrowy, do niego za chwilę wrócimy. Próbkę pobieramy. A propos całego sprzętu, wszystko koniecznie musicie mieć wyparzone, zdezynfekowane, czy to piro, czy oksy. Środek dezynfekujący już pozostawiam Wam do dyspozycji. Ja to wszystko dezynfekowałem przy pomocy oksy. Wiecie co, tak sobie zrobię. Dość około 2/3 powinny wystarczyć. Zobaczymy. Sprawdźmy. Zapach no jeszcze niestety mocno drożdżowy. Sprawdźmy sobie nasz cukier. W tej chwili mamy 5 BLG, więc drożdże sobie jeszcze nie zjadły wszystkiego. To możemy wlać z powrotem. Próbować na tym etapie nie będzie, po prostu bardzo mocno jeszcze czuć drożdże.
Dobrze. Oczywiście zapisujemy sobie, że było to 5 BLG. I teraz do naszego wina będziemy dodawać kolejną partię drożdży, ale wcześniej dodamy sobie też pożywki, żeby te drożdże nasze nieco pobudzić. Tej pożywki nie będziemy dodawać zbyt dużo, wystarczy półtora grama. Do tego celu mam właśnie przygotowaną wagę jubilerską. Polecam sobie zakup takiej właśnie wagi. Kosztuje tak naprawdę kilka złotych, a bardzo jest przydatna właśnie przy odmierzaniu pożywek czy dzieleniu drożdży na mniejsze partie. I dodajemy 1,5 grama tej pożywki. Mamy 101,47, wystarczy. Wsypię sobie to bezpośrednio do... Przez lejek nie wsypywałem, dlatego że przylepiłoby się do lejka. Oczywiście tą wartość również zapisuję. I teraz musimy dodać, kolejnym krokiem jest dodanie naszego kolejnego cukru, dzięki któremu osiągniemy nasze 12%. Jak pamiętamy, nasze BLG po rozcieńczeniu tego naparu z owoców, że tak powiem, wynosiło 11. W związku z tym pozostała ilość cukru do osiągnięcia naszych 12% to jest 682 gramy rozcieńczone w 0,6 litra wody. I tak też mam przygotowany syrop cukrowy. Syrop cukrowy jest już w temperaturze pokojowej. Możemy śmiało dolewać do naszego nastawu, a w zasadzie już młodego wina. W jaki sposób sobie to obliczyłem?
Postaram się Wam to rozpisać wszystko dokładnie w opisie filmu. Będzie najwygodniej po prostu. Ja używam sobie własnego kalkulatora, który zapisałem sobie, mam to fajnie stabelaryzowane. W jakimś tam filmiku pokażę Wam dokładnie, jak ta moja tabelka wygląda. Jest to bardzo fajne narzędzie. Nie pozostaje nic innego, jak tylko wlać nasz sok, a w zasadzie syrop cukrowy do nastawu. Teraz musimy to wszystko wymieszać. W związku z tym ściągnę sobie na chwilę tą naszą rurkę fermentacyjną. Zatkam korkiem i dokładnie wszystko wymieszam. Ten syk świadczy o tym, że wino posiadało jeszcze bardzo dużo dwutlenku węgla w sobie i tak naprawdę w tej chwili, nawet gdybyśmy dopuścili troszeczkę tlenu, to cały dwutlenek węgla związany teraz w tym naszym winie wyparł ten tlen z balonu, wypełnił go pod taką poduszką CO2. Tutaj widać delikatne bąbelki. No i ponownie musimy tak naprawdę pobrać sobie próbkę, żeby zmierzyć nasze BLG. Zbliżmy sobie to tru, żeby nie napaskudzić za bardzo. Dlaczego tak często też mierzymy nasze BLG? Dlatego, żeby dokładnie sobie wyliczyć końcową zawartość alkoholu i daje nam to też pewną informację, na jakim etapie dokładnie jesteśmy, w razie czego możemy powtórzyć.
W tej chwili mamy 18 BLG. Jak najbardziej mi to pasuje. Drożdże już powinny sobie to śmiało przerobić. Mam nadzieję, że to przelewanie z nad tych, no może uda się bez lejka, przelewanie z nad osadu i pozbywanie się tych owoców nie zaszkodziło naszemu winu. Trzymam mocno kciuki za właśnie coś takiego. Dobrze, zatykam ponownie rurką, odstawiam do fermentacji. Oczywiście wcześniej sobie zapiszę, tam to przepisałem, więc sobie zapiszemy 18 BLG. Zatem gdybyśmy wzięli pod uwagę nasze 11 BLG, które odfermentowało nam do 5, następnie dodaliśmy cukier i było nasze 18 BLG. Załóżmy, że odfermentuje nam do zera, czyli mamy tak naprawdę 11 minus 5 to jest 6 plus 18, co nam daje 24. Teraz nie pozostaje nic innego, jak nasze wino odłożyć z powrotem do fermentacji. Wrócimy do niego już za jakiś czas, nie będziemy mu przeszkadzać, niech drożdże sobie spokojnie pracują. Ta fermentacja tak zwana cicha, ona sobie potrafi trwać nawet i kilka miesięcy, aż wino będzie wytrawne, aż albo dobijemy do tolerancji naszych drożdży, chociaż 12% to jest i tak poniżej tolerancji drożdży, które wykorzystałem. Co jakiś czas sobie zajrzymy do niego, w zależności od tego, jak się będzie nam to wszystko klarować. Będziemy dalej postęp, zobaczymy, czy przypadkiem nasza fermentacja się nie zatrzymała, wówczas będziemy musieli podjąć pewne kroki. Troszeczkę martwi mnie ta przestrzeń, tutaj jest ciut za dużo. Zobaczymy, może jeszcze dodamy troszeczkę wody, żeby to troszeczkę rozcieńczyć. Zobaczymy. Na razie pozwólmy temu przefermentować. Obserwujcie po prostu, czy rurka się porusza. Jeżeli tak, ona już nie będzie tak intensywnie się poruszać jak podczas fermentacji burzliwej, ale na pewno będzie to widoczne. Także do zobaczenia w kolejnej części, jak już będziemy w zasadzie zlewać do Z nad osadu po raz kolejny i może będziemy się już szykować do butelkowania. Za te trudne chwile z tym winem dziękuję. Zapraszam do innych moich filmów. Jeżeli Wam się podoba to, co robię, zostawcie subskrypcję. Pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał, że na kanale pojawił się jakiś nowy materiał. Jeżeli macie uwagi bądź chcecie wyrazić własną opinię, zapraszam do sekcji komentarzy. Zostawcie również lajka. Jeszcze raz za dzisiaj dziękuję. Cześć!